Wiktoria z Rolnika zerwie z Adamem. Widzieli ją. W Rolnik szuka żony większość bohaterów zdecydowała się już na drugie połówki. Jeszcze tylko Rafał i Marcin nie podjęli decyzji. Wiktoria wybrała przystojnego Adama. Czy jednak uda się im stworzyć trwałą relację? Widzowie są przekonani, że nic z tego nie wyjdzie. Dlaczego? Rolnik szuka żony zmierza do finału. Niektórzy bohaterowie zostali na gospodarstwach tylko we dwoje. Agata zajęła się Irkiem, a Sebastian obiecał Kasi, że będzie panią domu. Również Wiktoria próbuje poznać lepiej Adama. Nie wszyscy są przekonani, że jej decyzja o odrzuceniu Szymona była słuszna. Rolnik szuka żony 11. Wiktoria szuka sławy? Wiktoria z Rolnik szuka żony 11 jest jedną z najmłodszych uczestniczek randkowego show TVP. Niewysoka szatynka ukończyła rolnictwo na olsztyńskiej uczelni. Razem z rodzicami prowadzi 25-hektarowe gospodarstwo i robi karierę w sieci, gdzie opowiada właśnie o rolnictwie. Widzowie zarzucili jej, że zgłosiła się do programu dla lansu, bo dlaczego tak młoda osoba szuka połówki w programie. Tymczasem ona udowadniała w każdym odcinku, że traktuje swój udział w Rolnik szuka żony poważnie. Rolnik szuka żony 11. Wiktoria wybrała Adamem. Wiktoria dostała najwięcej listów. Spośród wszystkich kandydatów ostatecznie wybrała Łukasza, Szymona i Adama. Łukasz, który chciał pokazać, że jest pewny siebie, a tymczasem każdy krok konsultował z wróżką, pierwszy opuścił gospodarstwo Wiktorii. Tym razem nie sprawdziły się słowa wróżki, która przepowiadała kandydatowi sukces. Rolniczka w ostatnim odcinku poszła na randkę z Adamem. Po powrocie zaprosiła na rozmowę Szymona, któremu oznajmiła, że to jego koniec w programie. Chłopak był ogromnie rozczarowany. Nie krył tego. Widzowie zobaczyli nawet jego łzy. Tymczasem Wiktoria przedstawiła Adama bliskim. Wszyscy byli zgodni, że para wygląda świetnie i pasują do siebie. Rolnik szuka żony 11. Wiktoria zerwie z Adamem.
Widzowie Rolnik szuka żony nie podzielają entuzjazmu bliskich Wiktorii. Bardzo sceptycznie oceniają wybór rolniczki. Co więcej, niektórzy podzielili się informacją, że widzieli Wiktorię z zupełnie innym mężczyzną. Niech wszyscy poczekają na odcinek z Wigilijny, czy są razem, bo te nagrania to czerwiec, może lipiec, we wrześniu na targach rolniczych Bednary była z kim innym, później na 18. U kogoś była z Szymonem, on blisko mnie mieszka, więc trudno tu się połapać. Napisał jeden z internautów na oficjalnym profilu Rolnik szuka żony w mediach społecznościowych.